No więc wczoraj na streama wbił do mnie widz i zapytał się: ej v3rni, po co wishować? Navia czy Yelan, nie? Powiedziałem mu dokładnie do jego konta, czego on potrzebuje. Ale potem zacząłem się zastanawiać, już tak po streamie, przed spankiem, w sumie to po co taki zwykły gracz Genshina, w sumie jak on, ale my powinniśmy teraz wishować. Navię, Yelan, Emily, czy może jednak coś innego? A dzisiaj o tym pogadamy. A tak jeszcze przed odcinkiem wtrącę po cichu, mam swojego Discorda, link w opisie, możecie dołączyć, bo zapraszam i też na streamki na Twitchu. Dobra, ale bardziej już nie przedłużam, przejdźmy już do filmu. A zaczniemy trochę z innej beczki. Jak wiemy, wishe w Genshinie są ograniczone. No to podlega żadnej dyskusji. Średnio załóżmy, że tych wishy dostajemy 100 na wersję, 110 może, jeżeli taką średnią przyjmiemy, bo czasami to jest więcej, czasami trochę mniej. Z Welkinem Battle Passem wiadomo, jest tego trochę więcej, ale nadal wishe są ograniczone. Chyba że donajcimy, ale dla prawdziwych wielorybów ten film raczej średnio jest przeznaczony, no bo oni jednak mają wishów pod dostatkiem zawsze. Ale zawsze mogą posłuchać. No i dobra, mając na uwadze to, że wishe są ograniczone w grze, możemy przejść do takiego szybkiego omówienia banerów, które są 4.8, a wpierw przejdziemy do fazy pierwszej, no która aktualnie jest. Najprawdopodobniej ci, co mieli zawishować, mnie już zawishowali, a może jeszcze wishują, może ktoś próbuje zrobić nawię, a może się przekona, żeby nie. Dobra, no to tak. Najważniejsza rzecz, jeżeli postać ci się podoba, postacie w 4.8 się podobają, to po nie wishuj, nie, ale chociaż posłuchaj, co mam do powiedzenia. Z czwórek legendarny Kawek wreszcie powrócił, jak ktoś go nie ma, to może spróbować zdobyć. No Kirara i Ningguang też są, ogólnie te postacie nie są dobre, nie są użyteczne według mnie, ale no do kolekcji się przydadzą. A piątki to Nilou i Navia, a zaczniemy od Nilou. No Nilou to jest na pewno bardzo fajna postać, do Bloom Teamów idealna, ale nie jest must have'em. I ogólnie o tym pierwszy ten film będzie się dzisiaj opierał. No Nilou nie jest must have'em, wiadomo, jak ją dropniesz, no to da się wykorzystać bardzo dobrze, jest to postać, która naprawdę robi content też fajnie, ale nie jest w żadnym wypadku must have'em do twojego konta. Dużym plusem Nilou jest to, że jest dość łatwa do zbudowania, jak najwięcej HP, już tam reszta na spokojnie z poradników da się zrobić. A jej broń też może być warta uwagi, ponieważ może być użyta na Furinę, Laylę i na parę innych postaci. Wiadomo, nie jest to duża opcja postaci, ale postacie, które skalują się z HP, mogą użyć broni Nilou, jak sama Nilou, więc też można wishować po tą broń. No ale jednak nie jest to Homa, nie jest to aż tak dobra broń, żeby specjalnie po nią wishować. No drugą piątką na banerze jest bardzo fajna dziewczyna Navia. Jest to najlepszy Geo DPS bez dyskusji w grze i w żadnym wypadku must have do konta. No chyba że nie masz żadnego DPS-a i zacząłeś dopiero grać, to możesz po nią wishnąć. Ale i tak Yelan chyba lepsza w tym wypadku byłaby. Ogólnie bardzo fajna postać, również jest w mecie, jakby no da się nią bardzo fajnie grać. Też ogólnie polecam, ale jeżeli mamy DPS-y inne, jeżeli nam się Navia nie podoba, no to nie jest to must have, nie musimy jej robić. Jej broń jest dość fajna na nią, również na Diluca może być dobra. No ogólnie jej broń nie jest zła, ale raczej też nie jest to must have do konta. Z broni jedna z takich lepszych, która jest, to jest czwórka Xipos, bardzo dobra broń do Kazuhy na przykład, ale jeżeli planujemy jego dedyka, to nie ma co wishować. Ale czekaj, v3rni, to Ty mówisz mi, żebym skipował Phase 1 w 4.8? No, tak, dokładnie o tym mówię. <laughs> Co do fazy drugiej, to wiemy, że będzie tam Yelan z Emily, ale nie znamy jeszcze czwórek. I wiem, wiem, dziwnie tak robić, kurde, opis baneru przed dostaniem czwórek, jakie będą na nich dostępne, ale nie o to do końca w tym filmie chodzi. Już te czwórki nie są aż takie ważne. No chyba że będzie tam Chevreuse i Charlotte razem, nie? Wtedy to nawet ja zawishuję, ponieważ no nie mam tych postaci, a ciężko je zdobyć. No jak wiemy, czwórek raczej nie da się <laughs> przewidzieć w Genshinie i będzie to totalny randomizer. Ale dobra, zabawię się w zgadywanie. Według mnie będzie to Heizou, Xingqiu i Sucrose. Mówię, nie ma co się spodziewać Charlotte, nie ma co się Chevreuse spodziewać. No tak już zobaczymy, jak to będzie. Żeby nie było, nie? Ja tylko zgaduję, ja nie mam żadnych info od Hoyo. Dobra, a teraz wchodzimy na, oj, bardzo grząski grunt, czyli Yelan. Coś tam o niej wiem, mam ją już od, nie wiem, 2 lat jakoś, no od Inazumy mniej więcej, nie? Tam jak wyszła, to już ją miałem. Używałem bardzo długo do Double Hydro, na przykład z Xingxiem, do Hu Tao, z Zhongiem, ale sprawdza się w bardzo dużej ilości drużyn, jest bardzo uniwersalną postacią i jeżeli jej nie macie, to można się zastanowić nad Wishem, ale kiedyś przed Fontaine powiedziałbym, że to był must have, teraz szczerze mówiąc raczej nie. No to już kiedyś były kłótnie, że no mamy Xingxia, przecież Yelan to taki drugi Xingqiu, który jeszcze boostuje damage po prostu na ulcie, ale nakłada mniej wody na przykład. No jest na pewno mocniejszym sub DPS-em Hydro. To na pewno da się też grać ją jako main DPS-a, ma bardzo mocne konstelacje. I gdybyśmy cofnęli się cały region do tyłu, gdybyśmy się cofnęli znowu do Sumeru, to powiedziałbym ci tak. Co ty, chłopie, nie wygłupia się nawet, drop ją, to jest must have, musisz ją mieć. Ale teraz już tak nie jest. No powodem tego są głównie postacie po prostu z Fontaine, które przebiły o głowę postacie wcześniejsze. No dobra, Yelan akurat i tak czy siak się naprawdę dobrze trzyma, ponieważ jej C6 jest porównywalna z C6 z Fontaine, a kiedyś była najsilniejszą w grze oczywiście, ale nadal no nie uważam, że już to jest must have. No dobra, ale jak i nie masz, masz tam tak za dużo trochę wishów, nie? To możesz lekko dać, możesz ją spróbować dropnąć. Ogólnie nie zaszkodzi ci dla konta, to jest pewne. Ale zgaduję, że po tych banerach, które teraz były, to wishów nie masz. No i tu wchodzi Emily, ponieważ według mnie jest to pułapka. No bo jak wiemy, wychodzi Natlan, ogniste postacie tam na pewno będą jakieś fajne, a Emily jest pod Burning. I tak, jest duża szansa, że z przyszłością jej wartość może wzrosnąć. I właśnie o to chodzi mi, że tu jest pułapka, na razie nie wiem, czy po nią warto wishować, ale przyszłość może coś innego pokazać. I szczerze mówiąc, ja bym na początku jej nie wishował, a zdobył ją na rerunie, ponieważ jest to znak zapytania bardzo duży. I dobra, jeżeli chcesz zagrać na przykład inne postacie pod Burning, wcześniejsze postacie, które już są, no to ona będzie super wyborem na pewno, no bo jednak ona stworzy tą reakcję faktycznie dobrą. No bo jak wiemy, Burning do teraz no był taką średnią reakcją, raczej nieużywaną. Z ostatniego livestreamu Hoyo wiemy, że będzie ona sub DPS-em i właśnie pod reakcję Burning. Więc mówię, jeżeli faktycznie na tym będzie się opierało wszystko, no to może być potrzebna.
No ale w sumie z drugiej strony nie będzie ono też bufferem tej reakcji, tylko sub DPS-em i to, co mówię, może być po prostu dużą głupotą, ale słyszałem, że po prostu może być ważna do niektórych postaci w Natlanie, co no nie jest potwierdzonym infem, ale ogólnie zobaczymy, jak wyjdzie, wtedy jeszcze raz pogadamy. Szczerze mówiąc, tak też myślałem na przykład o taką Xianyun, że ona będzie z taką postacią pułapką, ale dropnąłem ją od razu, jak wyszła, ponieważ myślałem, że w przód postacie na przykład będą częściej pod jakieś plunge ataki, że naprawdę nam się przyda. A jak wiemy teraz, no jest garstka postaci, które faktycznie można grać pod plunge ataki bardzo dobrze, ale no nie był to żaden must have. Co do broni, to broń Yelan jest naprawdę bardzo dobrą bronią, chyba jeden z najlepszych łuków w grze. Daje bardzo dużo crit damage'a. Fajnie go mieć do Jelanki na pewno, boostuje totalnie potężnie jej damage. Broń Emilii, no to najprawdopodobniej też będzie dość dobra, to z tego, co widziałem, akurat jest spoko, więc ogólnie banner broni nie jest zły. No i tak tu też nie znamy czwórek, więc ciężko powiedzieć, no ale co, zgaduję, że będzie Dragon's Bane jakiś jak zawsze, o może Rust jeszcze. Ale to tutaj się wypowiem już bliżej oczywiście fazy drugiej, w osobnym filmie. No i dobra, jeżeli ktoś bardzo chce grać pod reakcję Burning, no to zalecam dropnąć Emilii, ale wydaje mi się, że jako postać to w żadnym wypadku nie jest must have'em. A co do Jelanki, to jak mówiłem, jest to grząski temat. Niektórzy powiedzą, że jest to najlepsza postać w grze, najlepszy sub DPS w grze. Niektórzy powiedzą, że to jest drugi Xingqiu. Tutaj jak uważacie, na C0 na koncie nigdy nie zaszkodzi. No ale dobra, teraz wracamy już do sedna tego odcinka. Jak wiemy, Natlan jest tuż, tuż, dosłownie za miesiąc i 4 dni wyjdzie Natlan, a wraz z nim nowe postacie. I pamiętacie, jak to było z Fontaine'em? Może? I okej, w 4.0 nie było jakichś takich potężnych postaci, że już trzasnęły wszystko do tyłu, ale w 4.1 wyszedł Neuvillette. No i nie mówcie mi, że nie, ale on potężnie power creepnął tą grę i pokazał nowy level damage'u. Wtedy też byliśmy w trochę lepszej sytuacji z Wishami, ponieważ wcześniej w 3.8 była Eula i Klee oraz Kokomi i Wanderer, wiadomo, no dla wielu to był raczej skip banner, tak jak dla mnie. No a gwóźdź do trumny już dała Furina w 4.2. No wyszła Hydro Archonka, przynajmniej z nazw. No ale tak, teraz coś powie, że ej v3rni, no ale też wyszedł przecież Lyney, wyszły też Wriothesley, wyszedł Navia wyszła. No tak, i uważam, że też to są potężne postacie. Hoyoverse również zmieniło podejście do konstelacji, ponieważ te C6 są najsilniejsze w grze dosłownie. No tak potężnych C6 dawno nie było. Ale wracając jeszcze do Furiny, bo ona mogła wam dużo wishy zabrać. Czemu? No Archonka, C2 bardzo mocna. A tutaj będzie pewnie tak samo. No najprawdopodobniej Archonka Pyro równie będzie miała mocną C2, no ponieważ wiemy, Hoyoverse lubi tym Archonom na C2 walnąć coś ciekawego.
No i pamiętacie, jak na początku odcinka mówiłem coś o tym, że wishe są ograniczone w Genshinie? No właśnie. A Natlan tuż tuż. I ja czuję, że ta Yelan jest specjalnie jeszcze dana, żeby jeszcze do końca wishe wyczyścić po prostu z graczy, żeby nie mieli już na Natlan, żeby musieli donatić. A wydaje mi się, że Natlan może wprowadzić naprawdę jeszcze wyższy level postaci. I wiecie co? Ja naprawdę uważam, że ten Natlan jeszcze bardziej przyćmi postacie wcześniejsze i zmieni totalnie tą grę. No bo kurczę, no Power Creep to jest rzecz normalna w grach gacha, no a szczególnie w Genshinie. No postacie muszą się jeszcze bardziej sprzedawać, każdy chce mocniejsze postacie, Abyss też staje się troszeczkę trudniejszy niż był, więc te postacie muszą być mocniejsze, żeby go clearować. I ja wiem, od razu się odezwie, że czwórkami da się go clearnąć, ale tu nie o to chodzi. Mówimy o takim, wiecie, na spokojnie clearnięciu Abyssa nawet na maksa. Więc, drogi graczu, zbieraj wishe. No i ten film głównie ma być właśnie przestrogą, żebyście no raczej save'owali te wishe i na spokojnie to rozegrali, ponieważ jeżeli nie chcecie potem donajcić albo czekać na reruny potężnych postaci z Natlanu, no to lepiej mieć wishe już gotowe i móc je wziąć od razu, jak wyjdą. A też ptaszki coś ćwierknęły, że nowe postacie będą miały też nowe animacje, takie wiecie, jakby intro, outro, więc no kurczę, czemu nie spróbować tego? Trochę inna gra będzie. No ale dobra, ja was zostawiam z tym tematem już do przemyślenia. Jeżeli chcecie wisząć na Yelan, na inną jeszcze postać, która teraz jest, no to też wishujcie, jakby ja tego nie zabraniam. Jeżeli wam się też postacie, które teraz są, podobają, to też wishujcie, no jakby warto wishować na to, co lubimy. Ale jeżeli no chcecie też postacie z Natlanu, które będą mocne, no to raczej zostawcie te wishe, bo one są ograniczone. Jeszcze tak przypomnę, że możecie zostawić suba i lajka i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!